Siema, siema, Torii, jako że ostatni odcineczek z Robloxa w połączeniu z Brawl Stars bardzo wam się spodobał, no to mam dla was przygotowaną kolejną specjalną Brawl Starsową Robloxową mapkę. Patrzcie, gdzie się znajduje, tu normalnie są skiny różne Brawl Stars, a bardziej postacie. Mamy Nitę, mamy też Bibi i mamy m.in. Spike'a, ale Spike jest fajny, zobaczcie na niego. Jest też Leon, widzicie? Ej, chłop dednął w ogóle, co jest? Leon go chyba zabił. <laughs> Mamy też Crowa, o proszę, ciekawy Crow. No i Sandy, to w dwóch wydaniach, patrzcie, jest ten skinek Senna Sandy, no i oprócz tego mamy też zwykłą Sandy i jest też Mortis, oj, Mortis jest kozacki. No i oprócz tego Tara. Te wszystkie skiny kosztują 50 robuxów, w sensie za każdego jednego, więc jeśli chcecie, widzowie, żebym któregoś z nich sobie zakupił, to dobijmy tutaj 500 łapek w górę, dobra? Jak będzie 500 łapeczek, to wtedy sobie jakiegoś zakupię, to wszystko zależy od was. Ale patrzcie, mamy tutaj różne tryby. Duo Showdown, jakieś zwykłe Brawl Stars, Gem Grab i chyba to jest Zadyma, tak mi się wydaje. Więc co sobie pierwsze zagramy? Może Zadymę? Zacznijmy od Zadymy, jestem ciekawy, jak to będzie działało. No i już nas do tego przenosi, a wy w tym czasie szybko zostawcie suba na moim kanale po więcej odcineczków, nie tylko z Robloxa, ale też z innych fajnych gierek, bo ja tutaj dużo fajnych odcinków wrzucam. Ej, normalnie tu jest jakaś bramka, tu są jakieś krzaki, ale gdzie jest piłka? Ja się pytam. Tu jest piłka, co jest? Czy tu się da serio strzelać gola? Tylko tu oni mają pistolety, ej, ja też mogę do nich strzelać, dobra, oberwał, ej, co to jest za Brawl Ball? Fajne to jest, ty! W sumie normalny Brawl Stars, no w Brawl Stars na Brawl Ballu też możemy strzelać. <laughs> Zobaczymy, czy mi się go uda rozwalić, ale na razie coś nie mogę w niego trafić. Halo, rozwalił mnie! Okej, już się odradzam, ale ten chłop mi zaraz strzeli gola! Aj, dobrze, że nie trafił w piłkę. <laughs> Trochę to jest taki upośledzony Brawl Ball, nie ma co mówić, ale ja spróbuję dojechać tego typa. Dostał znowu minus 20 HP. No, traf w niego, kurde, ja już nie mam amunicji. Jak się przeładowywuje amunicję? No to jest głupie, strzelam do niego i nic nie leci. No, a ten chłop do mnie cały czas może strzelać, to jest jakiś cheater. Zresztą widzicie, jakiego on ma skina, on tu pewnie cały czas, całymi dniami gra, jakiś tryhard, <laughs> ewidentnie. Ale ja muszę się wybronić, żeby tego gola nie stracić, a wy oglądajcie filmik do końca, bo zaraz przetestujemy sobie jeszcze inne tryby, na przykład Duo Showdown, albo właśnie, no coś co tam jeszcze innego było jak Gem Grab. Patrzcie, lecę z piłką, ej, czemu ta piłka się nie kopie, jak w nią wbiegam? Co to jest? <laughs> Czy ja go w końcu rozwalę? Nie mogę w niego trafić w ogóle. Dobra, dostał, już ma coraz mniej HP, więc możemy teraz ruszyć z piłką do przodu. Nie, nie da się tej piłki kopać, ja nie wiem, o co w tym chodzi, chyba że pistoletem mam do niej strzelać. Porąbane to jest, widzowie, naprawdę. Nie potrafię w tego typa trafić. Okej, dostał. Aha, i po raz trzeci mnie zabił, jestem totalnym noobem. Nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach, naprawdę, widzowie. Nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach. Ej, może przy kampie w krzakach i mnie nie będzie widział i go zaatakuje. Tylko nie wiem, gdzie on jest w ogóle, kurczę. On gdzieś tam pewnie dalej z tą piłką walczy, bo tej piłki się nie da w ogóle przejąć. Tu jest wkopana do krzaków, dobra. Gdzieś ją odkopałem i to bardzo mocno, chyba poleciała do tych krzaków. Ej, patrzcie, gdzie jest ta piłka. Dobra, próbujemy strzelić gola, jest blisko bramki mojego rywala. Miejmy nadzieję, że się uda. To może być mój pierwszy historyczny gol. I po tej akcji przejdziemy sobie już na drugi tryb, żeby was nie zanudzać tą dziwną zadymą, <laughs> która w sumie zbytnio nie przypomina zadymy. O, ale oberwał, patrzcie, chłop ma low HP. Dobra, i teraz możemy to wykorzystać. Bierzemy piłkę.
Ale jak ja mam to kopnąć do bramki? Dobra, oberwał znowu. Ej, ej, ja mu więcej o wiele damage'a zadaję. Trzeba to przyznać. On sobie wziął jakiś inny pistolet, to ja też. Chodź tu, chodź tu. Ej, ja nie mogę w ogóle strzelać, jak muszę amunicji nie miał, dziwne. Dobra, lecimy. O, o, o! Gol! Widzieliście? Strzeliłem gola! Let's go! No to co teraz wybieramy? Ja bym sobie może wziął Gem Graba. Na koniec zostawimy Showdowna, bo moim zdaniem Showdown może być najciekawszy, więc oglądajcie do końca. Okej, już mnie przenosi na Gem Graba, zobaczymy, jak tu się będzie grało. Ej, to jest bardzo podobna mapka do tej wcześniejszej. Jak widzicie, to jest jakiś gem. I co, mam go zebrać? Tak, zebrałem jednego gema. Ej, ale dziwnie to wygląda. Mogliby zrobić już taką bardziej fioletową mapkę, żeby to bardziej przypominało Gem Graba, a nie zieloną z krzakami takimi normalnymi. W ogóle tu nie ma żadnego rywala, więc jak ja mam grać? No to nie jest jakaś mega popularna gra, więc nie dziwię się, że nikogo nie ma. Ale no tak dziwnie, mogliby chociaż jakieś boty dać, żeby się lepiej grało. No bo tu nie ma co tak naprawdę robić, więc lecimy na Showdowna. Albo nie, jeszcze przed duo Showdownem przetestujemy sobie ten tryb tutaj, bo nie wiemy, co to jest tak naprawdę, więc ja sobie w to wchodzę i zobaczymy, jestem giga ciekawy, mordeczki. Jak coś, to piszcie mi w komentarzu też tryby, które chcecie, żebym przetestował w Robloxie. Nie muszą być typowo Brawl Starsowe, coś, co najbardziej byście chcieli zobaczyć. Okej, są to jakieś kaktusy, więc może będzie gdzieś też Spike. Mam normalnie pistolety, którymi mogę strzelać, ale nie widzę żadnego rywala, którego mógłbym atakować. No halo, niech ktoś mi tutaj przyjdzie. W ogóle co to może być za tryb? Jak myślicie? Kto się zna na Brawl Stars, niech napisze. Ja nie mam pojęcia, może jakiś, kurczę, nie wiem, nie no, hejs na pewno nie. Bardziej nagroda może, nie? Gdzie gwiazdki się zbiera. No bo tak to ciężko mi powiedzieć, co by to mogło być innego, ale no fakt jest taki, że nikogo tutaj nie ma. Jedyne, do kogo mogę postrzelać, to do kaktusa. Tak. No dobra, lecimy na Gem Graba. Nie Gem Graba, tylko no Duo Showdowna. Błagam, proszę, żeby na Duo Showdownie ktoś był. Chcę w końcu sobie normalnie pograć. Jest, ktoś tam jest, widzowie. Ej, tu można się normalnie nawalać. Dobra, lecimy. Patrzcie, chłop mnie nie widzi i zaraz chyba wyrwie lepca. O nie, on jakąś ma snajperkę dobrą. Co tu się dzieje? Ty, ucieka jeszcze. Nie umiem w niego trafić w ogóle. Aj, widzowie, nie, ktoś do mnie strzela. Muszę uciekać stąd. O nie, on jest dobry. Oni mają za dobre spluwy. Ja też chcę mieć takie jak oni, uwaga. Tak, też mam, okej, teraz to już oberwał, patrzcie, dostał dwa razy za 14 HP. No i teraz muszę pewnie trochę odczekać, zanim mi się przeładuje ta broń. Ale dobrze, już tutaj widzę swoje szanse, mam nadzieję, że nie dednę, a rozwalę wręcz kogoś. Patrzcie, mogę mieć killa swojego pierwszego. Aj, uciekła mi ta Sandy. Ale spokojnie, przeładowywujemy, ta Sandy jest tutaj, nie widzi mnie. Chowam się za kaktusem, proszę, żeby mi amunicji nie brakło zaraz. Jest, zabiłem ją! Let's go, mamy killa na Sandy! To mi się podoba, ale muszę uważać, bo tam jest kolejny chłop, który jest groźny. Ja sobie przeładuję, poczekam chwilę, aż naładuje mi się amunicja. Ej, zmieniamy spluwę, teraz biorę snajperkę, widzowie. Mogę celować normalnie, uwaga. Oberwał, przecież ty tego rozwaliłem, bo mi podszedł pod celownik. Chciałem strzelić do tamtej. Dostała za 100 HP, ale ja jestem kocem w tą grę.
Jezu, ale snajperka jest w ogóle fajna, widzowie, jak w CS-ie się czuję. Prawie dostał, kurczę, uciekł mi, okej, może tego w biegu trafimy? Nie, niestety nie siadło. No kurczę, ucieka mi ciągle, ale mega fajnie się gra jeszcze tą snajperką, jak się dobrze celuje. Duo Showdown jest kozacki. Nie wiem, czemu w sumie to się nazywa duo, jak tutaj każdy gra chyba solo. Ale to mniejsza o to, ważne, że możemy się strzelać. O nie, tam mi tutaj podchodzi blisko, kto to jest w ogóle, co to jest za postać? Ona ma chyba jakiegoś skina. Dobra, nawalamy ją już na blisko z innej broni, patrzcie, jak mocno oberwała. Teraz tylko chwilkę wytrzymać, żeby mnie tutaj nie zarysowała i mogę znowu ją nawalać. A i nie trafiłem teraz totalnie całą tą moją serią, ale żyje, ten ma bardzo mało HP. Jest kolejny mój kill, ale też dedłem. Mam na razie 3 kille i jednego deada, więc szczerze nie jest najgorzej. Muszę się tylko odrodzić i lecimy po kolejne fragi. Co bym teraz sobie wziął? Chyba to jest najlepsze, więc patrzcie, celuję mu po głowie, ale po głowie wcale nie dostaję jakiegoś większego damage'a. No to w tą sobie pocelujemy. O, oberwała mocno, troszkę się nawet oburzyła. Okej, celujemy dalej, patrzcie. No muszę to przeżyć, kurczę. Teraz wszyscy się na mnie rzucają. Ajajaj, dobra, oberwała, chodź tu, już ją raz dzisiaj zabiłem i jest kolejny kill na niej. Udało się. Teraz tego chłopa by się przydało troszkę tutaj potrafiać. On stoi chyba i jawczy, w ogóle nie gra, więc chciałbym, żeby to był mój kill. Przeładuj to szybko. Okej, rozwaliłem jednego, więc przynajmniej tyle. Mogłem ich dwóch rozwalić, ale zawsze coś. O nie, tu ktoś na mnie leci, ty. Oberwał mocno, oberwał mocno, jest, mamy killa, ale jestem dobry w tą grę, widzowie. Napiszcie teraz w komentarzu torii Pros. No bo ostatnio pisaliście torii Bot, szło mi słabo, teraz już mi idzie dużo lepiej, więc napiszcie torii Pros. Trzeba pochwalić tutaj też zawodnika. Ta cały czas lata z tą AWP-ą, więc trzeba ją tutaj porobić chyba na blisko lepiej. Więc nawalamy ją. Aj, ani razu nie trafiłem, dobra, uciekam stąd, jestem noobem. Czekajcie, tu ktoś się zaraz zrespi, muszę na niego uważać. Kurczę, kibicujcie, widzowie, aj, no i mnie porobili. Już teraz ta forma chyba się skończyła moja, dobra. <laughs> Ale spokojnie, jeszcze tutaj muszę parę killi zrobić, zanim skończę ten odcinek. Ja się nie poddam. O, no tutaj ziomek awczy, więc to będzie bardzo łatwy kill, ale zawsze do statystyk przyda się. <laughs> Okej, tu mamy typa od tyłu, go możemy zajść. Jest kolejny kill, let's go! Wracam do formy, tam trzeba na tą kobietę uważać, bo ona już raz mnie zabiła i ona mnie goni. Jest bardzo agresywna. No i co mam teraz zrobić? Chowam się w krzakach, dobra, jej tutaj nie ma. Tu jest jakiś typek w ogóle. No zaś ona, ej, ona się na mnie uwzięła. Teraz pobawię się w snajpera i troszkę poceluję w moich rywali. Tam jest chłop, ale dopiero się odradza, więc jeszcze sobie z nim poczekamy. Czy ktoś inny tutaj będzie? Tak, jest tam ta głupia baba, dostała za 100. Pięknie ją porobiliśmy. Dobra, jest szansa tutaj. O nie, ktoś tu na mnie leci na blisko. No scope może? Nie, czekajcie, dobra. Dawaj, hop, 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 jest jeden kill, teraz tego. Oj, kolejny kill, oj, dwa kille zrobiłem, dobrze. Ej, z tego pistoletu chyba jeszcze nie strzelałem. Jak to strzela? Okej, mało HP to zadaje. Tu mi jakiś chłop od tyłu bierze, nie, jak już teraz dednę, widzowie, to to już chyba będzie koniec. Ja się już chyba poddaję, niestety, już straciłem formę ewidentnie. Chociaż jeszcze walczymy. Chodź tu, gościu, chodź tu. No nie mogę go trafić w ogóle, dobra, dostał za 20 HP. Biorę takie spluwy, z których się ciężej trochę strzela.
Ale no trzeba próbować, nie? Okej, dobra, oberwał, oberwał, oberwał. Chodź tu, typie. Jest, rozwaliłem go, jeszcze mamy jednego killa. Jeszcze walczymy, proszę państwa, ale tutaj to już będzie bardzo ciężka sytuacja. Dostał parę razy, tylko już nie mogę strzelać, muszę przeładować, proszę. Jest, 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 kolejny kill! No i tam mnie pewnie już rozwali, bo nas tą AWP nawet coś potrafi grać. Chyba że będę robił uniki, to mnie nie trafi. <laughs> Kurczę, nie może mnie trafić coś, dobra, mamy szansę ją dojechać. Dawaj, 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 co jest, jak ona słabo celuje? No już w końcu mnie rozwaliła, więc tym oto akcentem się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę i suba po więcej. Elo widzowie!